Cześć moi kochani, witam Was na aktualizacji Q4. Nie będzie to jakaś wielka aktualizacja, ponieważ w roku jest jedna duża aktualizacja i trzy mniejsze, czy tam dwie mniejsze, zależy ile będzie, ale coś nowego się pojawiło. Została naprawiona lista wyników, są już lokalne wyniki, do tego nowy magiczny przedmiot, który właśnie pewnie widzicie chwilę na swoich ekranach, do tego menadżer emotek. Ja się jeszcze tutaj wspomogę, troszeczkę wizualnych poprawek, do tego clan gifty, tak, clan gifty i balans, który miał się pojawić. Dobra, ale na początek. Tablica wyników zostaje naprawiona, teraz mamy trzy tak zwane listy graczy, rankingi, czyli mamy na normalne trophy, na Patch of Legends i lokalni, więc wszystko zostało teraz już naprawione. Zobaczcie, jest Patch of Legends, można też lokalnych zobaczyć, ja tutaj mam swoje dwa konta testowe, więc w końcu będziemy mogli lokalnie sobie patrzeć i się tutaj konkurować ze sobą. Do tego w klanie też będzie dostępny widok, kto jest na Patch of Legends i na jakim wyniku, i to wszystko już teraz zostało poprawione i będzie Wam się tutaj wyświetlało ładnie, bo wiem, że za tym tęskniliście. Do tego tutaj mamy taki sezonowe karty boostowane. W ten sposób będzie to teraz prezentowane, w ten sposób troszeczkę mniej miejsca będzie zajmowało, ładniej wizualnie i tyle. No i teraz menadżer emotek. Przechodzimy do emotek. Oprócz naszego standardowego 8 emotek, które będziemy mogli na deku sobie ustawić, możemy sobie tutaj dodać swoje ulubione emotki. Klikamy na emotkę, mamy serduszko i po prostu tym serduszkiem potwierdzamy i nasza emotka pojawia się w deku. Jak chcemy ją usunąć, to samo. I co nam to będzie dawało? Te ulubione emotki będą się pojawiały od razu na liście emotek na pierwszym miejscu, zaraz po tym ośmiodekowym emotkowym naszym ustawieniu. Więc będziemy mieli teraz 4 linie i będą nasze te ulubione emotki zaraz w linii. Zresztą Wam zaraz te pokażę. Jestem w walce, więc teraz sobie mogę kliknąć tu emotki. Tutaj jeszcze są te moje 8 standardowych, ale jak sobie tutaj przełączę, zobaczcie, mam 8 swoich standardowych i moje 4, 8 kolejne, które sobie ustawiłem jako ulubione, więc mogę sobie teraz je wybierać i mam te swoje deki, tylko tutaj trzeba raz przełączyć po prostu strzałką i przełącza nam się na taki widok emotek właśnie tych standardowych i naszych 8, więc myślę, że będziecie z tego zadowoleni, bo wiele osób też musiało tam scrollować, scrollować, ja to samo robiłem, żeby sobie wybrać jakąś emotkę, a teraz będziemy mogli szybciej to robić, więc ułatwienie. No dobra, ale teraz czas przejść do nowego magicznego przedmiotu. Nowy magiczny przedmiot. Mamy pierwszą potkę w Clash Royale, a jest nią Card Boost Potion. Będziemy mogli naszą kartę zboostować do poziomu wieży, czyli na przykład jeżeli karta nasza jest powiedzmy na ósmym, a my mamy już powiedzmy ten 11 level wieży, to ta potka będzie nam gwarantowała możliwość zwiększenia naszej karty do tego poziomu i nią pograć. Ta potka będzie działała przez jedną godzinę. Przez jedną godzinę ta potka będzie działała. Maksymalnie można mieć 8 właśnie tutaj na slocie uzebranych. Uzupełnienie będzie 500 golda, o ile dobrze to rozumiem. Będzie to można zdobyć w daily taskach, daily taski, w Pass Royalu, na Patch of Legends i w challenge'u oraz sklepie. Więc ta potka będzie tak to wyglądała, jak tutaj wybierzemy. No jak widzicie, ja mam wszystkie karty na maksa, ale będziemy mogli sobie wybrać kartę, którą chcemy boostować do maksymalnego poziomu i będziemy mogli nią przez godzinę pograć. Więc nowy magiczny przedmiot, nowa potka, więc wchodzimy w erę potek w Clash Royale'u. Jak to dalej będzie się rozwijało, zobaczymy. Do tego będą clan gifty, ale clan gifty będą dostępne tutaj w sklepie. Ja aktualnie nie mogę wywołać tego w grze, więc mam nadzieję, że uda mi się to wkleić. Taki wygląd, będzie taka oferta, na przykład ja tutaj widzę za gemy, czy będzie za gemy, czy za prawdziwe pieniądze, to już zobaczymy, ale będzie można taki gift kupić w klanie i każdy gracz, który jest w klanie, kiedy została ta oferta kupiona, będzie mógł odebrać ten prezent, więc będzie można w końcu troszeczkę pomagać też w klanie w ten sposób. Oprócz tego, że osoba, która kupi ten prezent, dostanie jeszcze coś dodatkowo bo w tej ofercie. No i to też działa na tej, że nowe osoby, które dołączą już po zakupie oferty, tak jak mówiłem, nie będą miały tej oferty i ta oferta jest tak długo ważna, dopóki jej nie odbierze dany gracz, czy lub nie wyrzucimy osoby, która to kupiła, bo jeżeli wyrzucimy osobę z klanu, która to kupiła lub wyjdzie z klanu, to ta oferta znika dla wszystkich, więc radzę szybko odbierać takie prezenty, bo co fajne, to szybko znika. No i oczywiście wchodzi tutaj balans, tak jak już Wam wcześniej mówiłem, Rage z tą aktualizacją już będzie na nowym, tak samo Lumberjack, mniejszy zasięg, no i naprawione właśnie działanie, więc chyba nie będzie, o ile dobrze pamiętam, chyba jednak nie będzie tego odpychania. Chyba nie będzie tego odpychania, ale będzie zadawał obrażenia. Więc zobaczymy. Musimy sobie, poczekajcie, będzie zadawać obrażenia? Tak, będzie zadawać obrażenia. Właśnie widzicie to na swoich ekranach, więc tak to wygląda. No dobra, to tak szybko w telegraficznym skrócie Q4, nowy magiczny przedmiot. Ja się bardzo cieszę z tego edytora emotek. Ja wiem, że na pewno niektórzy się spodziewali więcej, ale na świąteczny sezon to i tak dużo, bo jeszcze się będzie dużo działo z tymi challenge'ami i nie tylko, a myślę, że w styczniu, mam nadzieję, zobaczymy coś więcej w styczniu, coś nowszego, chociaż aktualizacja dopiero będzie pewnie w marcu kolejna, ale mam nadzieję, że w styczniu lub lutym zobaczymy jakąś nową kartę. Czy tak będzie? Trzeba czekać. Pamiętajcie o kodzie POWP. Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz, bo naprawdę dużo ostatnio osób kupiło Pass Royala z moim kodem i naprawdę serdecznie z całego serca Wam dziękuję. Trzymajcie się cieplutko, cześć.